Siemam, cześć, z tej strony SAJLIX, to jest odcinek sklepu z Fortnite z 25 marca 2021 roku. Jeśli film się Wam spodobał, zostawcie słowa, łapę w górę, poradźcie też z kolejnym filmem, przejdźmy już do sklepu. No i mamy nowego skina Czerwony Jad. Się no, Jezu, co ja gadam, jakiego nowego, on jest stary. Tylko że on ma nowy styl, ale ten styl też już był ostatnio w sklepie. I to jest naprawdę ładny skineczek z tym drugim stylem. Ona się nazywa Czerwona. A to jest niebieskie. Tego nie poprawili, a powinni to poprawić moim zdaniem. Dobra, mamy Krzaczora, też bardzo ładny skineczek. Ma bodajże 4 style razem z tym początkowym. Tak? No tak. Taki wiosenny ma. Taki, jakby go nazwać teraz tutaj. No nie pamiętam, jak się nazywało. I taki zimowy. Bardzo ładny skineczek moim zdaniem. Jeszcze plecaki ma, które też są naprawdę kozak. Zbieraczki też są potężne moim zdaniem. Takie, takie i takie tu macie. Bardzo fajne moim zdaniem. Siorbertyna. Też jest jak najbardziej ok. Profesor Siorb. Też jest spoko. Taki zbieraczek do nich mamy. Też bardzo fajny. Wikielny Szeryf. Też jest bardzo ładny skinem moim zdaniem. Jak ma ten zwykły styl, to się robi tak. A jak ma ten styl, to się robi tak. I też jest naprawdę bardzo fajny ten skinek, mało. Szczerze, gdybym miał fotę, to bym sobie kupił, bo naprawdę ładny jest moim zdaniem. I zbieraczek ma, który też jest naprawdę kozacki. I to zwłaszcza w tym drugim stylu, to jest naprawdę kozacki, fajnie wygląda. No i lecę mają tak, Bangara Boogie. Bardzo fajna emoteczka. Skorpion. Kiedyś spocony skinek nawet. Szmacianka. Też jest okej. Okay. No... Mi się wyda tylko ten? Nie. Poczekaj, który jest jego styl? Ten podajże, bo jeśli tak fajnie oczy świecą w nocy, nie? W Fortnite. Poza typu T. Ja pamiętam, jak ta emotka wyszła i ludzie prawie, wtedy były te skinki tych. Strachu na wróble i normalnie wystały takie strachy na wróble, tylko że no, takie normalne jakby w grze, nie? I też były takie skinki. I ludzie się kupowali tam emotki tego skinka i tak stali i prankowali ludzi. To było naprawdę dobre, muszę wam powiedzieć. Przysiad w stylu Shaolin. Bardzo fajne. Elektryczne podrygi. To jest pierwszy sezon, widzowie. Nie spodziewałbym się tego. Bardzo fajna emoteczka. Tylko że no, droga, 800 zł kosztuje. Janomika dalej mamy Snake Case'a. No i mamy jeszcze podgląd na nową ekipę. Okej, zobaczmy sobie, co w niej będzie. Skinek sam w sobie jest brzydki. Mi się nie podoba. W sensie, to jest podróba Pumy. I no, nie podoba mi się generalnie ten skinek. Plecak jest nawet spoko. Zwierak jest bardzo ładny moim zdaniem.
W ogóle on się cały rusza. Takie kozackie. I malowanie broń też jest bardzo ładne. Te dwie rzeczy są najlepsze, a dwie rzeczy, które są legendarne, są najgorsze. Więc no, wiecie, jak to wygląda. No i ekipa jest to są do końca marca, ta poprzednia. A od 1 kwietnia jest ten skinek. No więc jeśli film się wam spodobał, zostawcie suba, dzwonki, łapy w górę, wpadajcie też na Discord, ja się z wami żegnam i nara.